Dzień doberek, cześć wszystkim, z tej strony Gosia. O, lepiej, patrzcie jak lepiej. O. Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj już jestem obudzona, ale jeszcze piję drugą kawę, bo muszę mieć dużo energii i mam moje tradycyjne śniadanko, bo dzisiaj, słuchajcie, fajny dzień, będę świętować. Zaczynam święta. Spotykam się z moim kolegą Bartkiem, którego jeszcze nie znacie, ale poznacie. Przy okazji, dawno nie sprawdzaliśmy siwizny. Czas sprawdzić. Chyba przybywa. Powiem wam, że chyba przybywa babuleńka. Zrobię tak, to Bartek nie zauważy. I będziemy razem z Bartkiem kręcić wideo świąteczne o markecie świątecznym w Edynburgu. Bartek ma kanał na YouTubie, ale taki bardziej profesjonalny, wiecie co, on tam chodzi ze statywem, z kamerą, tak robi profesjonalnie, ja to z rąsi, pokręcę, pokręcę, byle jak. Także mam nadzieję, że coś fajnego z tego wyjdzie. Ale w tej kamerze, no powiem wam, muszę nie używać tej kamery. Siwe zmarchy, no babcia, 36 lat, albo 7. Ile <gasps> ja mam lat? Czekaj, to jest zawsze ciężko obliczyć. 6, 36. Jeszcze przez miesiąc. Nie. Kurde, nie wiem teraz. Po 30. No, naprawdę. Bardzo. Czekaj. O, z tej lepiej, tak będę mówić. Z tej mniej się marszczy. Bardzo źle, Boże, a ja do miasta chcę iść. Słuchajcie, bo jeszcze oprócz spotkania z Bartkiem pójdę do miasta, upatrzyłam sobie dżinsy. No, dżinsy z Lee. Mam jedne z Lee, dobre, mówię, sprawdzę, zobaczę, czy dobre. Najwyżej na internecie znajdę tańszą opcję. To was zabiorę na zakupy dżinsowe, zobaczymy, co też w mieście, bo mam czas, słuchajcie, mi się nie spieszy dzisiaj. Tym bardziej jak się nabuzuję tą kawą, będę latać po tych sklepach. To przed spotkaniem z Bartkiem połazimy, zobaczymy. A teraz sprawdzę winternety. Winternet to takie zimowa wersja. Winternet. No sprawdziłam, nic dzisiaj nie ma. Nudy w internetach. To teraz chodźcie, pomyślimy.
Yeah! Powiem wam, że sytuacja podwórkowa jest średnia. Ni to taka mrzawka, także może coś cieplejszego. Może golfa. Miły, puchaty. To chyba z Reserved. No, to jeszcze jak byłam ostatnio w Polsce, to kupiłam, także nie, o, jakie fajne. Pomarańcze. To założę golfa. Będzie miło, ciepło i przytulnie. Co tak nie łapie ostrości na mój piękny pokój? Mój piękny pokój. I syf. Tak jeszcze zanim się przebiorę, jeszcze poleżę. Poczekajcie, otworzę banana udami. Ale jak to sobie człowiek radzi, udami otwiera wszystkim. Daje radę, widzicie? Pokażę wam, kupiłam zabawki dla psów. O matko, to wam pokażę. O, tu jest dobre światło. Edgar i Walter, oni tylko mogą mieć zabawki z bardzo grubego plastiku, bo wszystkie szmaciane to jest 5 minut, nawet 3. Gumowe też przegryzają, także z takiego nylobone, z takiego nylonu, że to mogą sobie skubać. Tu są żeberka, a tu jest taka kość. I one się później tam bawią, wymieniają, rozmieniają, także z TK Maxa. I tu też nie wiem, czy wam pokazywałam, jakiś czas temu już kupiłam w TK Maxie. Bardzo ładnie pachnie taka świeczka świąteczna. Co to jest? Sugar Cookie. Może wam pokazywałam, ale już ją palę i powiem wam, że tak mocno pachnie, że aż mnie głowa rozbolała. Smród w domu, ale miły. Patrzcie, na kolanach. Na kolana dla was padam normalnie. O, już. Ojej. Także teraz się przebiorę, ubiorę między dwoma tymi, ale dobrze, między dwoma. Chodźcie ze mną na miasto i na świąteczny market z Bartkiem, Bartoszem albo Bartłomiejem. Nie wiem, jak on ma na imię. Bartek, no. W ogóle muszę zacząć myśleć o prezentach choinkowych. Jestem w dobrym miejscu. Jakieś rzeczy są, ale nie myślałam o tym jeszcze. Czas ucieka.
Ja jestem już z Bartkiem, się spotkaliśmy i właśnie już zaczęliśmy nagrywać, już pijemy, poczekajcie. Cyderki, rozgrzewamy się.
Ja już wypiłem, ja już nie mam.
Także będziemy działać.
Będziemy działać, będzie się działo. Dzisiaj recenzujemy jarmark w Edynburgu. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba.
Także o wszystkim was poinformujemy.
Tak więc czekajcie na więcej informacji.
Widzicie to koło? Widzicie to koło? Zaraz na nie idziemy. Jeszcze tyle lat tu jestem i co roku jest to koło i nigdy nie byłam. A dzisiaj proszę, Bartek mnie zachęcił.
Chodzimy.
Także dzisiaj na koło. Patrzcie, jaki profesjonalista. Jesteśmy na kole. Nigdy nie byłam na kole.
A!
Czekaj.
Jedziemy, moi drodzy, ale piękne widoki.
O kurczę.
Czekajcie, może też...
A ty filmujesz? Kurczę, przepraszam.
Nie no, spoko. Teraz słuchaj, my się jakby cofamy teraz.
No, w ogóle ja nie wiem, ja jestem podekscytowana, nie wiem, co się dzieje. <laughs> Patrzcie na to. Churros w czekoladzie. Nie mam pojęcia, co to. Ale
Takie paluszki, coś w stylu paluszków, tylko że hiszpańskie.
no na tym, jak to się mówi? Tłustym oleju? Nie, głębokim oleju, to tłustym oleju.
Ale na pewno jest tłusty.
No i niezdrowe.
Ja wezmę jednego z ciekawości, spróbuję. Boże, jak tam teraz jeść?
Może być?
Ale dobre.
Czekaj, ja też chcę.
Jakie chrupkie.
Pada niemiło, ale przynajmniej popite, pojedzone i posprawdzane, co tam na markecie. A teraz jeszcze idę do Taiso, bo widziałam plecak, który chcę zabrać ze sobą na podróż życia. <laughs> Także idę sprawdzić i później na internecie poszukam tańszej wersji. Oszustka będziesz szukać. <laughs> To ten 80 litrów i ma... Wygląda tak, że można schować te naramienniki, ma kółka i będzie jak walizka. Także mój mały, niedługo, niedługo przez internet. Ciemno, zimno, idę do domu, kurczę. Mam nadzieję, że piec działa. To był udany dzień, plecak wybrany. Z Bartkiem się świetnie bawiłam, słuchajcie. Idę jeszcze do chałupy, herbata, odpoczynek. No słuchajcie, okres świąteczny się zaczął, są mince pie i jest gorąca herbata. Wam pokażę mince pie. A tutaj mince pie w środku. Co roku staram się wam pokazać. To jest takie świąteczne ciastko, ma rodzynki i nie wiem co, ale jest wypuszczane zawsze na święta. Bardzo dobre. No, czemu Polska nie ma mince pie'ów? To wam jeszcze pokażę szybko, co kupiłam sobie na mieście, bo kupiłam jedną rzecz. Gdzie jest moje... Czekajcie, bo już dobrego oświetlenia o tej porze to w tym domu nie ma. O, tu, koło butelki, proszę bardzo. Kupiłam taką koszuleczkę na ramionczkach, która ma koronkę. I jest z takiego też śliskiego materiału, trochę jakby piżamkowa, ale chodzi mi o to, żeby do jeansów ją nosić. Takie zwykłe, czarne coś. W ogóle na tym swetrze wygląda, jakbym była wielka i kupiła za mały ciuch, ale tak naprawdę ona jest dobra. Dobra jest z Marksa Spencera i zapłaciłam za nią 9,50 funta. Teraz tylko muszę czekać na lato. Także chyba tyle, bo mówię, no w tym świetle za wiele my tu nie podziałamy, słuchajcie. O, tu lepsze światło. O, tak będę nagrywać teraz. Albo stanę na kanapę. Bardzo dobre. O, mogłam wam koszulkę pokazać na kanapie. Jeszcze raz. Taką koronkę ma. Taka. To wam wszystko już pokazałam. <coughs> Powiem wam, że dzień był naprawdę udany i wy idźcie do kanału na Bartka zobaczyć, co my razem wymodziliśmy, bo jego filmy są bardziej profesjonalne, nie takie jak moje z rąsi, Gosia z rąsi, a jego to takie ładne i on ma taką dobrą kamerę. Ja tak...
Także zobaczcie, ja podlinkuję Bartka i jeszcze może się z nim spotkam. Myślę, że tak, słuchajcie, bo dobra zabawa, dobra zabawa, szczególnie te cydry. Picie cydrów. Proszę, proszę. Bardzo dobrze. Także pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski i życzę udanego tygodnia. Ciekawe, czy mnie ludzie przez okno widzą. Patrzą, głupia się nagrywa. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!